One, two, three, four.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wymianą paska klinowego wielorowkowego w Opel Astra J. Tak jak tutaj widzicie, od przodu silnika nie jest wystarczająco miejsca, żeby to zrobić. Chociaż może na upartego by ktoś to wykonał, ale jest naprawdę tutaj wąsko, żeby włożyć klucz, zablokować nasz napinacz i żeby pasek wymienić. Sami widzicie, że jest bardzo wąsko. Nawet jakbyśmy ściągnęli tutaj filtr powietrza, to za wiele on nam nie pomoże. Tutaj mamy już nowy pasek przygotowany i tutaj przystępujemy do wymiany. Pierwsze już widać mamy koło ściągnięte, żeby nie marnować czasu. Tutaj mamy nadkole po prawej stronie. Potrzebujemy Torxa dwudziestkę. Tu takie mamy małe śrubki. Jedna, druga, trzecia u góry. Do tego jeszcze tutaj mamy tak kołki plastikowe. Jeden, drugi, trzeci u góry. Zabezpieczcie się już w nowe kołki, bo one często potrafią pękać z wysłużenia niestety. Lepiej mieć przygotowane, żeby później nie szukać czym ten, czym te nadkole zamontować, bo będzie wtedy już problem. Tutaj już mamy odkręcone śruby, kołki wyciągnięte. A jeszcze zapomniałem, że jeszcze jedna śruba jest z przodu zderzaka, pod spodem. Bardzo ładnie schowana. Często można ją przegapić. O, tak jak tutaj widzicie. Jest ta mała śrubka. Tak samo na Torxa dwudziestkę. Także to odkręcamy. Tutaj widać mamy cztery śrubki na Torxa, cztery kołki plastikowe. Udało się nawet je uratować jeszcze. Można ponownie będzie je założyć. I teraz ściągamy nadkole. Delikatnie, żeby czegoś nie uszkodzić. Tak, tutaj. Z góry takie jeszcze ma zaczepy. Też się trzyma. Teraz mamy dobry dostęp do naszego paska. Więcej naprawdę jest pola do, do tego demontażu niż z góry od silnika. Tak jak tutaj widzicie. O. Tutaj mamy już nasz pasek, jest napinacz.
Tutaj na tym napinaczu widać taką dziureczkę i tam jest ta śruba taka na dziewiętnastkę, dziewiętnastkę nasadową. Założymy, naciągniemy w dół i wtedy nam pasek się poluzuje. Zaraz Wam pokażę na zdjęciu. Możemy blokady użyć wiertła albo takiego pręta stalowego. Macie prąd, pręt stalowy, a tutaj wiertło. Musi być coś mocnego. Jak nie macie takiej blokady oryginalnej, to musi być coś mocnego, żeby się nie, nie skrzywiło. Także tak, teraz widać. Zakładamy dziewiętnastkę nasadową i ciągniemy w dół, napinamy, żeby nam pasek zwolniło. Mocno w dół, bo jednak napinacz jest mocny. Przygotowujemy sobie już naszą blokadę. Akurat ten pręt mam taki dość długi, bo to nie jest oryginalny. Naciągamy mocno i możemy sobie spokojnie włożyć tą blokadę. Wyciągamy klucz i mamy pasek już luźny, możemy spokojnie go ściągnąć. Tak jak widać, mamy czas na to. Blokada zablokowana. Nie musimy się śpieszyć, spokojnie sobie wyciągniemy stary pasek, założymy nowy i przy zakładaniu nowego zakładajcie najpierw pasek na koła, na koła z rowkami, a na samym końcu dopiero na napinacz. Bo napinacz nie ma rowków, tylko jest gładkie koło, także to jest najważniejsze. Będzie wtedy łatwiej to zrobić. Także najpierw zakładamy na wszystkie koła z rowkami, od klimatyzacji, od pompy, a na samym końcu spokojnie sobie możemy założyć na napinacz. Wtedy go delikatnie wsuniemy. Na pewno troszkę trzeba się więcej, na, więcej namęczyć, bo jednak pasek jest nowy, nie jest tak rozciągnięty. I teraz zakładamy jeszcze raz klucz. Naciągamy w dół. Wyciągamy blokadę. Puszczamy delikatnie pasek. Sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze założone. Czy pasek na wszystkie rowki wszedł, czy nie jest gdzieś skrzywiony.
Zobaczymy jeszcze z góry. Sprawdzić. Wszystko jest, jest dobrze zrobione. Także na tyle na dzisiaj. Na razie, do usłyszenia do następnego odcinku.